Witam wszystkich, Andrzej Pasieka pod gruszą, 21 luty. Pokazuję ten teren, bo tu były sady, piękne sady wiśniowe, jabłkowe. Jak okiem sięgnął tam pod horyzont. Wszystko jest wycięte, nie ma, nie zostało nic z tyłu. Teraz patrzę, ktoś ma pszczoły, ale może w tym miejscu bardziej, tak, tam. Fajne pożytki były, wszystko wycięte, pierony. A moja pasieka jest tam zaraz za domami. Jeszcze tu niżej zostały tylko drzewa owocowe, jabłonie. Tak, piękne, kilkanaście hektarów zostało wycięte w pień. Później pokażę, jak tam na pasiece przydomowej. Wczoraj przekładałem korpusy, zabierałem pół korpusy z dołu. Gniazda troszkę zwężyłem, ocieplenie z góry. Także widzimy się już u nowej pasieki. No i jesteśmy już w domu, 11:30. Wczoraj już poprzekładałem, jak widać, ocieplenie, góra, dennice pozamykane, choć wcześniej zamykałem. Tutaj ta rodzinka. Powiem wam, że w ogóle osypu nie było. Ani jednej pszczoły na dennicy. No i wszystkie poocieplane. Tutaj muszę przybić. Wychodzą. Tu muszą posprzątać sobie same, bo niestety jest ciężko. O, ciężko. Musiał wyciągać ramki. Także pszczółki wszędzie pięknie latają. Jest dzisiaj ciepło, bardzo ciepło, około 12-13 stopni. Tak jak mówiłem, że po 20 będzie już ciepło, zrobi się. I tak jest. Osypy, no średnio, różnie to. Nie było w niektórych silnych rodzinach nie było zbyt dużych osypów. Prawie wszystkie jednakowe. Tylko tak jak mówiłem, w tym jednym było bardzo, w ogóle ocieplenie. Pokażę może słoma, worek. Zaraz Słoma, worek, o, pszczółka się tu zapodziała. No, siu. Zobaczcie. No, mam jeszcze słomą. Dałem jeszcze folię. Folia jest przedziurawiona. Dostały ciastko z pyłkiem. Po prostu na jesieni patrzyłem, to tego pyłku było bardzo mało. Pierzgi miały bardzo mało, także dorzuciłem ocieplone. I tyle. Oj, coś tam leci. Stąd. Tak, latają gdzieś, zaglądają, szukają. Szum piękny. Fekaliów, zobaczcie na daszkach. Nie widać. O, to moja rójkowa rodzina. Piękny widok. Normalnie. O, w jednym ulu miałem myszę, ale to w ulu tam w lesie. Przychodziła na stołówkę. Na górze było pościnane kupę skrzydełek, pszczół. No, pościnane były. I wczoraj udało mi się tą myszę złapać. W lesie też wszystkie rodzinki przeżyły. Także do tej pory 100%. Sklenar G10. Super to wygląda. Śniegu u nas tyle zostało. Dzisiaj jest trzeci dzień oblotów. I tak jak mówię, nie ma kału, fekaliów brzydkich na daszkach. Ale jest super. Tutaj muszę przybić, bo gwózdek się urwał. Ale to niech się uspokoi. Teraz nie będę stukał im tutaj. Do usłyszenia. Pozdrawiam.